Jak ten czas szybko leci, dopiero co byliśmy na jarmarku bożonarodzeniowym, a dziś jesteśmy w Myszyńcu na jarmarku wielkanocnym. Sprawdzamy, co tutaj się dzieje. Zapraszam do oglądania reportażu. To zapytam panią o te piękne jajka. Co to jest za technika?
E, Wykonane one są techniką batikową. Jest to stara e, technika, którą malujemy jajka na kurpiach od dawien dawna i jest to na malowanie jest przekazywane z pokolenia na pokolenie i polega to na malowaniu wydmuszki z jajka kurzego woskiem. Jest nakładany wosk, który jest rozpuszczany, podgrzewany do odpowiedniej temperatury, a następnie e, takim patyczkiem z igiełką e, rozciągany po wydmuszce e, jajka kurzego. Oczywiście można i na gęsim jajku tak samo malować wzory, jak tu widzimy, a także mam nawet jajko strusie, które jest zdecydowanie większe, a także wykonuję pisanki malowane kolorowo. Najpierw jest nakładany na nie wosk, następnie ten wosk jest jajko wkładane w barwnik i następnie jest zdejmowany wosk, podgrzewany i wówczas wychodzi wydmuszka kolorowa.
Pani.
Jak się palmi robi, siatki jak się robi i bardzo to lubię robić. <laughs> No i co bym tam, życzę wam Wielkanocy, szczęśliwej, błogosławionej i życzę wam wszystkiego dobrego na to Wielkanoc. I na te drugie święta, żeby was te drugie święto dobrze pooblewali.
Panie dyrektorze, jesteśmy na jarmarku wielkanocnym. Jaka to jest atmosfera?
No jak widać, taka ludowa, kurpiowska, tak jarmark mamy, targ mamy dzisiaj na Myszyńcu, więc tu u nas trochę taki plac targowy jest. Tylko folklorystyczny, regionalny, od samego rana już ruch jest. Także mam nadzieję, że myśmy już zakupy zrobili <laughs> świąteczne. Myślę, że kto chciał, to tu przybył i sobie jakieś pamiątki świąteczne zakupił.
No tak, regionalnie, więc i życzenia regionalne w dialekcie.
Tak, więc niech zwycięstwo dobra nad złem i życia nad śmiercią, będące przesłaniem świętów Wielkiej Nocy, stanie się źródłem radości i nadziei oraz dodaje siłu w realizacji codziennych planów osobistych i zawodowych. Wesołych świąt życzą pracownicy Regionalnego Centrum Kultury Kurpiowskiej w Myszyńcu.
Co pani tutaj robi?
Tutaj to robię teraz kwiatek. Kwiatek będzie do palemki. Z bibuły zwijamy, tak, o cały, później rozcinamy, składamy i robimy kwiatuszek i przywiązujemy do palemki.
A tutaj widzimy takie piękne wycinanki w kształcie pisanki.
E, tak, to są jajeczka takie pisanki, się wycina e, i to takie można nakleić, można na pocztówkę zrobić i duże gwiazdy, wycinanki i haftowane serwetki, wszystko.
Różne rzeczy. Wszystko, wszystko robię to, co mam na stole i palemki, wszystko.